Święty Jan dzisiaj mówi w swoim liście takie słowa: świat zaś dlatego nas nie zna, ponieważ nie poznał Jego, nie poznał Pana Boga. Słowo poznać w języku biblijnym ma bardzo wyjątkowe znaczenie. Na przykład czytamy, że jakiś mężczyzna poznał swoją żonę i w wyniku tego poznania ona zaszła w ciążę. Słowo poznać oznacza wejść w bardzo bliską, osobistą, intymną i życiodajną relację. Słowo poznać nie ogranicza się w języku biblijnym tylko do jakiejś aktywności umysłowej, intelektualnej, ale słowo poznać mówi o takim wejściu jednej osoby w relację z drugą osobą, całej osoby, nie tylko jest to jakaś operacja intelektualna, ale wejście w relację. Więc to dzisiejsze Słowo Boże może być takim pytaniem, czy właśnie w taki sposób znam Boga, czy o Bogu wiem, czy wiem o Jego miłości, o Jego bliskości, czy też Go poznałem, poznałem sobą, poznałem swoim sercem, czy wszedłem z Nim w bliską, intymną, życiodajną relację.